Siemaneczko, z tej strony Andrzej, witam was w kolejnym odcinku z naszej polskiej wsi. I dzisiaj widać bierzemy się za kiszonkę już, druga akcja oczywiście taka sama. Tutaj sąsiad miał już też wyjeżdżać. Z tego co tam żeśmy się przed chwilą zwaniali. Wziąłem od niego jednorzędówkę, bo taką mówię, teraz ja sobie trochę pokoszę. Zobaczymy jak to będzie działało z tym moim MTZ-ikiem, tylko jak to mam teraz zacząć, ty. A słyszę coś jest. Sima!
Dobry.
Jak to zaczynamy?
Nie wiem, musieli jechać po kukurydzę w takim razie.
No nie, czaj. Pierw zrobimy tutaj ten. Zawrócę się, dobra?
Bo przecież jak po co?
Nie wiem. Żeby zobaczyć, czy to w ogóle chodzi. Poczekaj, Matole. Jak to włączyć? Dobra. Jezu. Weź trochę ten, cofnij. Daj do przodu! Matole. Jaki debil, nie? Daj do przodu, debilu! Jezu, jaka ty jesteś zacofana, nie? No i czemu to nie leci? Bo tą końcówką się sterowało, jak to się sterowało? Dobra. No dawaj, podjeżdżaj tym! Jezu, nie mam siły. No sobie wziąć 60, jak normalny człowiek. 5 na godzinę. I nie uderzam, jak cię zaraz uderzę, to zobaczysz. Ja taki uroki tutaj widać, no ale co ja zrobię?
Licho ci sypie ta kukurydza.
No i tak lepiej na pewno jak ty. Czy lepiej na pewno od ciebie.
Mhm.
O. Od twojej w sensie.
Jo.
O.
Jo.
No a nie ma tyle?
No nie.
Na pewno. Ile już masz?
500 kilo dopiero.
No właśnie, a nawet przejazdu, że żeśmy nie zrobili, a u ciebie było, nawet nie było jednego z tego całego.
Jo, akurat.
No tak, przecież nie było nawet jednego, nawet nie było jednego rozrzutnika.
Mhm.
Jednak półplon zrobił swoje.
Jo.
No w końcu to normalnie działa. Ściro.
Bo kierowca z tyłu, który odwoził, jest ładny, no to działa.
No bo bo normalny kosi i dobrze ustawił rurę.
A nie jak tamty debil. A nie jak tamty debil, co nie umiał jej podjeżdżać.
Nie, po prostu ja dobrze rurę ustawiłem.
Mhm, ciekawe.
No ciekawe. Nie wiem, dobra, jedziemy co, po tej soi, co? Znaczy po tym łubinie muszę jechać.
No tak.
Matko, myślałem, że mam laga, ty. Czemu nie mogę jechać? No dobra.
Bo koło krzew zahaczyłaś.
Weź, cofnij jeszcze raz może, co zrobimy? Poprzeczkę tutaj, czy nie?
Czekaj.
A, bo ty nie masz jak się cofnąć. Dobra, to co jadziem, co po tym?
No.
Ja rypię. Jaka lipa. Dobra. Ile już masz w ogóle w tym?
15% dopiero.
Dobra, git. Ale dostaję obroty MTZ. Mogłem tutaj zostawić takie jedno małe przejazd, ale no nie pomyślał człowiek jak się.
No.
No już trudno, no co. Moje tutaj jest te pole przyjemniejsze, bo prosta trochę Tigo, dłuższe.
Mhm.
Nie jak te twoje. Zaraz było trzeba już więcej skręcania niż cięcia. Dobra, teraz stój na tyle na razie. Cofnij. No i wprawdzie przyjemnie, nie?
No to skarpa jest, uważaj.
Nie bój się, Stasiu.
A z obrotów wszedł, jak te dwa rządki biorę. A tylko?
Pokrzywione te pole akty.
No bo tu ten silo stawiałem i znaczy stawiałem, widzisz, tam kupara, Tigo i... O. Cześć, stój. Cofnij. Tylko? Dobra. Przyjemnie. Tyle jadź równo za mną, bo tak to nie.
No jadę.
No właśnie widzę.
A jak się będziesz zatrzymał co 5 minut?
No, poczekaj, stój Matule, weź te zwolnij.
Mówię, że to za blisko nie mogę jechać.
No a wcześniej tak jechałaś blisko. Jezu.
Nie jechałem blisko wcześniej, jadź po prostu, ja się ustawię do ciebie.
A.
Ja przed siebie się nie patrz do tyłu, bo ci MTZ ten poli.
Jo. Ile masz procent?
50 raptem.
Ile?
Raptem 50 weźmiemy to na raz.
No to przyjemnie, dobra. Nie weźmiemy tego na raz.
Weźmiemy.
No to zobaczę, że nie.
Zobaczę, że weźmiemy.
Dopiero Matule dwa razy w kość wykonali, ja już masz 50. Tylko że ja w połowę to żebym tu pogniótł wtedy.
Po jedno, żebym przyspieszył jak coś.
O.
Co?
Nic, jedź.
Matko. Matko, kurde. Jak ty mi jadziesz jeden rządek mi niszczysz, to się dziwisz później, że słabo sypie.
No teraz bym kawałek tak przyjechał, ale tak to nie.
No, tyra kawałek.
No tak, jadź naprzód.
Tyra kawałek.
Bo wtedy to elegancko bierze. A zresztą ja nawet nie jadę po tym lotku, tylko się ugnieta.
Mhm. Ile masz teraz tun? Tun!
65%. 6.
Dobra.
Jadź!
Przecież ja tą rurą końcówkę też przesterować. Bo są górki, nieraz jak złapię górkę, to...
Po jego plecach.
No widzisz, patrz, i teraz dam na dół i leci. Ciało. Jak mnie to denerwuje, nie? Ta inna rzędówka twoja.
Nie po mnie sypiesz.
Niż shut up, żryj tam. Dobra, dawaj, teraz ja się przelewę twoim redłem.
No milion.
Czy to zgasił? Ja zanim to odpali, to... Twój syf. Na trójce to gniótł debil. Jak ja mam jechać?
No właśnie.
Ile ty jedziesz tym na godzinę, bo...
No 5.
Połowa na zimi, tam taki operator właśnie ścikarni tyle.
Taki podjeżdżający.
Tak samo jak ty jadę. Jak chcesz mogę, to mogę i trochę dali.
Nie.
Widzisz, co się robi.
Dobrze, dobrze, choć trochę jak będzie te kiszonki. Zobaczymy, jak to krowy będą żreć, matko.
Jaki wyrównany. Matko?
Matko, czemu ty zwinęłaś to, debilu? No faktycznie, Mati, cały jeden przejazd z 1% się załadował. Psi mnie kusisz.
No ty przy nie poniżej.
No co ma to ma, jak ja tak samo jak ty. Debil nie chce, żeby się wydało, że słabiej u niego sypało.
Jo.
Dlatego tak robi.
Mhm.
Matko. No po co ty do dołu to dajesz? Dobra, jakoś to będzie ścięte, ale masakra. Ta liżówka co zaraz wlatuje i... Czubek. Brał ten ciapek, to by srał z tym.
Jo. Akurat.
Czekaj, bo te twoje coś jechać nie chce.
Ile ty na godzinę jedziesz?
No 5.
No bo ma tyle umie, jakbyś przyspieszała cały czas powoli.
Jo. Akurat.
No tak jest. Dobra, weź, bo i tak tego na raz nie wezmę, jadę się wysypać, czy jak teraz do końca dojechać. Dobra, weź, bo żenada. Jadę to wysypać.
Ma daleko masz.
No. Jezu, to siły nie ma w ogóle. Matko, jadź! Bo se kępę wywaliłem. Jezu, szlagi takie, ty. To sobie mogę wysypać. Jak to w ogóle wygląda? No nieźle. Dobra, daj mi to skosić. Resztę.
Oko?
Dobra, walić pójdę.
Debil na piątce jeździł się dziwił, że to nie jedziemy.
To już teraz, debil, jakżem jechał do ciebie, to zmieniłem. Już nie płacz. Niech znowu po tym rządku jeździ, jaka głupia landara. Jezu, bez sensu są takie granie. Bo trzeba tylko cofnąć kapki i bym to złapał. Zero pomyślunku. Czym dalej, to to łapie, zauważyłem dopiero. No, psi mnie. Dobra, papa matule, wysypuj mi to. Ja to ugniatam. Wezmę MTZ.
Kiczkarnię odstawiaj, ra.
Nie. Realnie. Matko, to do przyczepy mnie jeszcze posypało, ty. MTZ to jest ten ciężejszy, to... Czekaj, weź jeszcze przyjaciół, zrobimy zaraz miniaturę.
O.
Przyjemnie to idzie, nie? To ubijanie tutaj. Ile tu jest? O, 50. Weź się wjeżdżaj. Weź sobie moją 60 jak chcesz i ten. Idzie szybciej. Gdzieś też, a miejsce żeś wybrała, Jezu.
Co ci się dzieje?
No miejsce żeś wybrała, bo tu ci ten wadzę. Jednorzędówką. Brawo.
Ty brał, bo nawet ja do prosta to skręca jak ten down.
Czemu to nic już się nie ugniata?
Nie wiem.
Za mało tego jest pewnie. U ciebie ile było? A, u ciebie nie pisze, bo ten jest.
Nie wiem.
Ja rypię. No to co, będzie trzeba jeszcze strawy wykonać.
Nie jest za mało natury, bo nawet jak będziesz miał kilo, to możesz tu ubić i te.
No to czemu ubijanie już się nie rośnie?
Bo może silos zbugowany.
Czas się zbugowany.
Nie wiem.
Nie no, tylko kiedyś tak było, że musi być jakieś tam minimum, żeby ten.
Nie, nie musi być.
Kiedyś mówię, że tak było. A dobra, ty poszło, pa, 1% wzrostu znowu. Bo to tu pod koniec jakoś się to widzisz? Tu jakoś, tutaj te wichajstry. Czekaj, wezmę to, weź tu pojeżdżę, ja to jadę tą jedną rzędówkę odstawię. Bez sensu tak jest. Znaczy, jedną miniaturę jeszcze trzeba szyć. Kurde, dobra, to położę tutaj.
Powiem ci, to ubijanie to będzie szło, że to szło.
Właśnie nie wiem, czemu to tak jest z tym, no. No i czemu tak? Co?
Nie wiem.
Przyjemnie, nie powiem. Nic ja mam tu zrobić, jak to nic nie rośnie, ani nic z tych rzeczy.
Dobra, Birkoca, przykrywaj to.
Jo, dobra, będziemy kończyć to. Także to będzie na tyle, siemaneczko.
Pa!